Siema, siema! Witam was bardzo serdecznie, z tej strony SoWaNoS. Dzisiaj sobie zagramy w Assassin's Creed Syndicate. I tutaj zaczynamy od pięknego angielskiego statku, gdzie synchronizację będziemy robić. No to lecimy, widoki pokazujemy. W międzyczasie zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, ewentualnie komentarz, a my lecimy. Robić misję. To misję, ale w sumie ja bym poszedł jeszcze tu. Kolejną synchronizację zrobić dla was, widzowie, abyście widzieli cały teren. Co ty robisz, Iwi? Ty to naprawdę jesteś jakaś... Skacz, skacz! Czemu ty nie chcesz skakać tu? Dobra. Do wody. Skakuj tu, a nie. No. Nie zatrzymuję się zamiast skakać. To jest... To jest cho-, chore, chore, chore. A my lecimy dalej. Nic nam nie przeszkadza. Jedynie templariuszy statek, który zara-, zaraz w nos wolnie. Albo i nie, to w nas wolnie. A my jesteśmy w takim punkcie. I wskakujemy se na mur. I lecimy. Skaczemy se po budynkach i nie przejmujemy się.
O, i są czerwoniaki, których można pozbijać asasinowo. Lecimy sobie tu. O, jeden psiarz, to psiarza łatwimy, tak, asasinowo. Wskakujemy se na górę R-ką. Przelatujemy se na drugą stronę. Wspinamy się dalej. Nie wiem, czy to jest chyba hotel jakiś, czy coś, widzowie, nie wiem do końca. A my musimy tam się dostać. Więc spadamy. I wbijamy na tą wieżyczkę. I na samą górę. O tak. Jeszcze wyżej, jeszcze na... Na posąg jakiś musimy wleźć. Nie wiem, kto to chyba Napoleon Bonaparte, ale nie wiem do końca. No może ktoś inny, nie wiem, nie wiem. I teraz nieoczekiwany, a może oczekiwany zbieg okolic tego. Idziemy sobie robić te. Jak cymboła. I biegnij do cy. Szybciej, Iwi, szybciej, bo czas leci. To nie tu? To schodź stąd, ciapatinio. I to jest tu.
Siema ziomek. Coś tam potrzebujesz od nas?
Rather intriguing by the tower recently.
U tego samego w poprzednim odcinku y, robiliśmy.
Robberies in London are hardly supernatural events.
They look like common robberies at first, but these perpetrators have all claimed to have been under the influence of some supernatural power. I'm not so foolish as to forget that criminals can spin any yarn to avoid the law.
I tak jak mówiłem, to będzie też określane jako fabuła, bo misję dla przyjaciół robimy.
However, these thieves all same defense.
A poboczne będą określone te, które na przykład odbijamy tereny.
They say they were being controlled by a demon. Will you make some inquiries? One of our demon-possessed mobsmen is being held behind bars at this very moment. You may want to begin your search there.
O, lecimy na psy. Halo, psy, jesteście na waszym komisariacie, a my sobie to zedrzemy po expa. Psy! Gło- dajcie głos. Psy, au, au, psy. Dajcie głos.
Shouldn't you be at home with her then? No, no, she's not there anymore. To cut the lines, the
To gdzie ja mam? Muszę iść tak tu widzowie. Muszę tu iść. Wiem, na psy muszę iść, ale tu psów nie ma, widzowie. Bo o co tu chodzi? No ewidentnie. Z psem jakimś muszę u góry porozmawiać. Ale jak wbijam na górę i lecę tu, to tu drogi nie ma nigdzie. A może tu jest droga na wyższe piętro psiarskich. Siema. Siema ziomuś, chcę porozmawiać z tobą, no.
What's that man done?
Rob the pawnbrokers down the road.
A demon made me do it. I can't remember much. That's what's so queer. I've never stolen anything in my life before.
Szczerze, pamiętam tą misję, widzowie. Przy niej, szczerze powiem wam, robiłem ją dwie godziny. Wyjdź z tego podwórka, Iwi. Tu jest gdzieś wyjście. Jest. Nie ma. Jest.
Więc pewnie ten odcinek, tak jak któryś tam co kiedyś był, będzie podzielony na dwa. Szybciej, Wi, bo cię zobaczyli, szybciej. No i przez fontannę. Musi się umyć w fontannie. Przeskakujemy. Wskakujemy na płot. I lecimy dalej. Ale tu nie ma przejścia. A mi się po dachach nie chce skakać. O. Widzi ta widzowie. Nie ma przyjścia. Ale to nie dla mnie. Ja wolę sobie nie po dachach skakać, tylko biec dookoła. A ciebie to muszę zniszczyć, typie, co ty tu? I szkoda, że nie ma sprinta. Takiego mocnego. Widzowie. Chyba mi grę skraszuje. Więc...
Should have just stayed at home. I don't need to deal with this sort of treatment. I knew I should have stayed in bed today, but no, the bed.
O. Jednak gry nie skraszowało. Lecimy dalej. Z misją. Ale niezła misja, bo nie mogę z typem porozmawiać. A z... Może muszę za ten przejść, widzowie.
What can you tell me about the robbery?
Aha.
There's not much to say. Most of the items did come from the same seller, Enzio Capelli, Sorcerer Supreme, a famous showman from Italy.
A ja się tu teraz zaklinowałem.
Several weeks ago, he was forced to pawn his family heirlooms, debts. I have the address of the last person who redeemed something of his, a lovely pearl necklace. That helpful? Not again! Stop her! Stop! Somebody stop that thief!
O, wyszłem, widzowie. Muszę biec za tą podejrzaną typiarą. Walejkę skręciła, już widziałem to na minimapie.
Chodź tu, typiaro. Nie uciekniesz. Bo ja cię złapię. <laughs> Ivy może jest wolniejsza od ciebie. Ale tu nie gra komputer tak jak u ciebie. Tylko tu gra prawdziwy mózg. Więc i, i, Ivy szczerze jest mądrzejsza, bo ja nią gram. I co teraz?
Where am I? What's happening?
You took something from a pawn shop.
It's all very hazy, but I remember something silver flashing in front of my eyes. Then I heard a sort of bell. Next thing I know, I'm here with you.
Lecimy.
My only lead is this mysterious buyer.
Musiałem uciec, bo już ci mnie zobaczyli. Co wy? Dostałem w ramię. Dobra, chcesz się bić, to masz. Gru-, ty, ty, taki, taki gruba za, pozwala się dziewczynie bić. Pa. Pyk, pyk. I go kijaszkiem pobiła. Pa! Kijaszkiem go pobiła. A, kijaszkiem.
This chap might lead me to the demon.
To ja tego jeszcze kijaszkiem pobiję, widzowie. A ja mam chyba za nim iść. Ruszaj się, typie. A, bo wy przy ciele siedzi, ta? Ruszaj się. Dobra, nie będę tak się z tobą patyszko... Nie mogę.
On się zwiesił. Dobra, widzowie. Ja bym szczerze zakończył ten odcinek. Zrobimy tą misję w kolejnym odcinku. A ja bardzo dziękuję, że byliście ze mną. Grał z wami SoWaNoS. Cześć, cześć!